U nas w domu mieszkała przez jakiś czas przyjaci- córka przyjaciółki mojej mamy z Grodna. Ona dotarła do Warszawy tam w jakimś momencie i, i, no i mieszkała u nas. I miała, mia, i przychodził do niej, odwiedzał ją bardzo miły młody człowiek, którego żeśmy wszyscy bardzo polubili. No i, i właściwie no, byliśmy bardzo zadowoleni, że ona ma jakieś towarzystwo, prawda, i tak dalej. I że, że jest z tego zadowolona. No i raptem okazało się, że młody człowiek przestał przychodzić. No i rodzina się tym trochę tak zbulwersowała, zaniepokoiła.
Zaniepokoił.
Co się stało? Może go aresztowali? Może... No i w pewnym momencie tata mój, który się w ogóle nie, nie, nie mieszał do, do żadnych takich, e, powiedziałabym, czyichś cudzych spraw, prawda, cudzych spraw. I, ale chodziło mu po prostu o, o, o dobro tej, tej, tej naszej, naszej Irenki.
Tak.
I wreszcie nie wytrzymał i zapytał ją, no Irenko, a, a słuchaj, a, a co się, co się dzieje z, z Mietkiem, z panem Mietkiem? Dlaczego on się nie pojawia, coś się stało? A, a ona na to powiedziała spokojnie, no wiesz, no nie, nie, on nie może przychodzić, bo on teraz musi zarabiać, handluje mięsem, więc nie, nie chce, nie chce coś tam nas narażać, coś takiego powiedziała. No to wiesz, ojciec przyjął to bez słowa i wieczorem ja słyszę, jak moi rodzice rozmawiają i tata mówi tak, wiesz co, Lilka, ja tego pojąć nie mogę.
Za dobrą monetę.
Przecież to taka przyzwoita zawsze była rodzina. I raptem się okazuje, że chłopak zamiast być w konspiracji, to on handluje mięsem. No ja tego nie pojmuję. To ja to do dzisiaj pamiętam, wiesz, dokładnie jak to było.
No oczywiście.
Rodzice nie wiedzieli, że ja to słyszałam, bo to...
No to tak jak my pewnych, tak jak my teraz pewnych zachowań nie, nie pojmujemy, to jest też podobne.
No, no, to, no tak. Ale żeby było zabawniej, to wyobraź sobie, że jak myśmy y, y, przyszli na, na stawki, y, no tak, tak, w czasie powstania, jak przyszliśmy na stawki i to było dwunastego rano, dwunastego sierpnia rano i w szkole na Stawkach, bo jedenastego zginął nasz dowódca i, i w związku z tym, jak wiesz, kapitan Niebora, i, jak, i w związku z tym tam nas przegrupowywano.
W czasie powstania.
I staliśmy tak naprzeciwko siebie, ludzie z czaty czterdzieści dziewięć po jednej stronie, w takiej jakiejś dużej sali, pewnie gimnastycznej, już tego nie pamiętam, w tej szkole na Stawkach, a my, batalion Miotła z drugiej strony. I kogo ja widzę naprzeciwko w czacie czterdzieści dziewięć?
Tego Mietka.
Mietka! Mietka, który handlował mięsem.
No tak, no oczywiście.
A potem się okazało, że on, on, on po prostu wyjechał do dwudziestej siódmej, nie, on po prostu pojechał do, do, do dwudziestej, zaplanowane to było, do dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty.
Musiał się schować. No tak, no tak, no tak jest. Tak.